Dobra.
Muszę ustawić ten.
Włączę sobie już nagrywanie, bo zaczynam więcej gadać, więc lepiej by było to uchwycić. <laughs>
Muszę szybko dać tylko tego. Zmienić ustawienia na wysokie. Znaczy bardzo wysokie w C S-ie i... No, ustawiłem na taką rozdziałkę normalną.
Spoko, dobra.
Ale będę rakiem na takiej rozdziałce.
No i trudno, no i będziemy się dobrze bawić, bez żadnego y, wczuwania się, bo jak najbardziej być wyluzowanym, jak ja to wcześniej robiłem.
Boże święty!
Co? A, dobra, <laughs> reakcja na to.
Ale maluśkie wszystko jest.
<laughs> No teraz się będzie trudniej strzelać. <laughs>
Dalej głowy strzela, nie ma co ci chodzi.
No kurwa. Myślałem, że będziesz lawą przez chwilę. <laughs> Miałem taką cichą nadzieję.
Patrz, same główki.
Przekozak.
O, zginąłem.
A ty...
No, mam najwyższe ustawienia w C S jakiś lata teraz, także.
Dobra. E, możesz sobie dać na średnie, bo ja też mam na średnich, bo mi tak nie wyrabia, wiesz?
<laughs>
Inaczej, nie, że nie wyrabia. Tylko y, jeszcze bardziej się robi to takie rozmazanie. Mam wrażenie.
Ja gram na... Dwójki gram na dwustu pięćdziesięciu F P S-ach podczas nagrywania w Full H D. Chyba nie najgorzej.
Super. Tylko no jaki ty masz procesor, jaki ja, wiesz. Pod tym aspektem karta graficzna się mało liczy, co nie? Tu bardziej...
No, do nagrywania, tak.
Tak, więc bardziej ty tu przeważasz. O wiele.
Bo ja tak będę zmieniać komputer, także.
Hmm.
Albo sprzedawać całkowicie, także też.
Nie no, proska my sobie wziął, jak co.
Możemy się dogadać.
Tak. Tylko jeszcze trzeba na niego zarobić.
Nie no, nie sprzedam ci drogo. Normalna cena.
Dobrze. No ciekawe, mnie ciekawi, jak ten odcinek wyjdzie, bo powiedziałem sobie, kij. Nie ma żadnego kombinowania. Tylko po prostu staram się jak każdy najzwyczajniejszy gracz wczuć w grę. Gadać jak zwykły gościu, który po prostu gada przy graniu i to nagrywa. Bez monsterka. Nawet. Który mnie bardziej do tego pobudza. A, dobra.
Coś mówili, że głównie będę strzelać na takiej rozdziałce? No nie wiem.
<laughs> Nie, to samo powiedzieć. <laughs> O Boże. Dobra.
<laughs> Ha, kurwa, tak. Kurwa.
No i cześć! No. <laughs> Dobra. Ej, i to nawet jest bez takiego zmuszania się, by ten humor jakoś wywołać, co nie? Jeszcze spoko. Jestem póki co z siebie zadowolony. O!
Co mi to sprawdził? Chłop ma raka. Czemu on to sprawdził, ja się pytam.
Tu może wskoczyć? Ajajaj.
Nice try.
Ta. No jak będzie źle, no to sobie włącz tamtą już grafikę, bo tak naprawdę tyle, to już mi wystarczy próbki. Tak naprawdę, nic więcej mi już do szczęścia nie potrzeba. Byle był ten mały urywek i będzie, co nie? Ej, możemy się wymienić? No albo dobra.
No możesz, pewnie, proszę. <laughs>
A ty kurwa szmulu. Chuj. A! Musiał się tam tupić, no nie. Zdekoncentrowało mnie to strasznie. Już chciałem w, nie, w niego instynktownie, już taki lekki odruch.
Ja ci powiem, bo ja ci mam to potem na YouTube wrzucić, czy w tym stylu?
Yy, z jednej strony podziękowałbym. Przy okazji bym zobaczył twój kanał.
Tylko że na YouTube będziemy mieć, tylko że na YouTube będziemy się to zacinać jak coś.
A, no to dobra, to nie. To... Kurwa. Tam memkę masz. Jak macie się zacinać, to nie. To podziękuję.
Znaczy będziemy się zacinać w sensie filmik, nie? No nie wiem dlaczego tak mam.
No tak, tak.
To mam jakiś błąd w ustawieniach też.
Kurde, mam coś nie idzie. Yy...
Bo chłop ma wallhacka.
Wiesz co, to wystarczy mi, że ty porównasz, bo raczej wiem, że ty też jesteś perfekcjonistą w takim, takich sprawach i umiesz ocenić, czy jest bardziej, czy mniej.
Znaczy no i zaraz zobaczymy, nie? Po prostu.
No dokładnie.
Rzucę na nie publika i zobaczymy.
Powiem ci... No. Yy... Ewentualnie uchwycę po prostu moment, gdzie nie będzie lagować i to też jest jakiś pomysł. Dobra. Coś tam poraniłem dziada, ale mało. Dobrze!
Ja nawet inaczej full auto się strzela teraz.
Co?
Jakoś bez sensu. Tak full auto się inaczej strzela na takiej rozdziałce.
A, dobra.
Trochę mniejsze ruchy. Muszę.
To nie skumałem, że chodzi ci o rozdziałkę i tak myślę, że się ogólnie inaczej, jakby to mieli zmienić. To już by mnie kurwa zdziwiło, co nie? Zmieniać full auto z K O H. Z jednej strony, której i tak łatwiej nie jest. No, to by było gówniane.
Kurna, chciałem go dobić. No ale dobra. Ty, co on to miał? Inhalator? Nie, to magazynek. Się.
Na takiej rozdziałce też mogę grać.
Ja. A szkoda. <laughs> Szkoda.
Co? Co szkoda?
No, że na takiej też możesz tak dobrze grać, bo chciałem, chciałbym cię chociaż raz zobaczyć jako taką lamę w C S ie, co nie? <laughs>
Było grać jak ja zaczynałem, wtedy widziałem jak tam.
No, wtedy bym widział. To było w gimnazjum, co nie? Pierwsza gimnazjum.
Nie no, co ty.
No to nie, to nawet gdybym chciał, to bym nie mógł.
Dwa H P jeden ma.
Wiesz co, ja się boję, że on...
Jednego muśniesz końcówkę jak coś. Umika i go zabijesz. Okej, to był ten.
No, no spoko, tylko tu jest paka.
Lewo, z lewej strony, z lewej strony.
Wi- widzę, widzę i pewnie weźmie pakę, więc albo tu zraszuje, albo tam pójdzie, no właśnie.
Czyli... Ładnie.
E, szybko się tu dostał, myślałem, że wolniej mu to pójdzie. Ile?
Ale ładnie, nice.
Myślałem, że go tu zobaczę, a on już tutaj był. Przeszybki gościu. Kurde. Ty, wystaw to na W P, tak. Dawaj, wystaw.
Nie.
<laughs> Nie. Ciekawiłem się, czy ta... Y... Nie, dobra, jak użyję słowa kolba, to to źle zabrzmi.
Boże.
Y, czy to w ogóle będzie mi dosięgało do mnie?
Co ty, chłopie, chcesz mi zrobić w takiej odległości? Ty masz honor człowieka.
<laughs> Masz godność do samego siebie. <laughs>
Co?
Ale ci zarypałem fraga.
Nie, czemu? Ja go w nogę trafiłem. Nie widziałem go w ogóle.
No myślałem, że ty się zniszczyłeś i ja ten moment uchwyciłem takie, wiesz, takie tylko pyk. <laughs> X D.
Nie, nie, nie.
Dobra. Zmieniła postać rzecz.
Ja tak się chowałem, tak że dobrze go zabiłem się.
On mnie w ogóle nie widział, co nie? Mogłem mu głowę zaliczyć, ale nie chciałem już kombinować, bo on sam dostał.
Chodź za mną.
Dobra, no to idę. <laughs> Nie trafiłeś, to cię popchnąłem, co nie?
I
Jest współpraca.
Kucnij pod oknem.
Czatu?
Nie, pod oknem, no nie widzisz okna.
A. Ty, no jest.
Dobra, tu ich nie ma. Teraz chodź tu. I kucnij tu. Nieważne, teraz już nieważne.
No. Kurwa, weszłeś mi.
Nice, man, nice. Kurwa.
Rozdziałka nie zna... Nie, nie ten, nie granic.
Nie gra. Hmm. No ale przyznaj, ładniej się, yy, ładniejsza jest taka. Co jak co.
Tak, ale niewygodna. Lepiej mi się gra cztery na trzy. O wiele lepiej.
No i dziwota. Z jednej strony. On, on tu zraszuje.
U! Lol.
Drugi z diglem jest.
<laughs>
Ze scoutem. Nie, z diglem. Bo go raszuje, jak on digla ma.
Goń go teraz.
Ej, dobrze, bo ja przeładowywałem co... O ty kurwa, szmulu. Ty jerozolimska, ty kurna. Ścierwo, kurwa, jedna. Ty mi uspa odkupujesz. Nie no dobra. Nie musisz. Znaj Oskar. <laughs> O Boże. Nie mam zamiaru robić byki jakiejś mega, ale i tak ją robię. <laughs> Piękne po prostu. Co?
Brawo, to musisz na ten, na dole skoczyć.
No dobra, dobra, tylko y, ja tak ten. Ja tak patrzę, co ty tam piszesz. Nie wiem, nie skumałem w ogóle, o co chodziło.
Kurde, nie wiesz. A no faktycznie, z, z nowy kogo go zabiję, na, po lewej stronie.
Skąd?
Full auto wal. Nice, no najgorzej. Not bad.
A ile ja mu zadałem? Sprawdzisz? Bo nie umiem jeszcze na tym, zapomniałem.
Ja nie mogę.
A, dobra.
Ja widzę tylko swoje.
No. Dobra, taki.
Konsolkę klikasz, tam ci pisze, pisze given and y, taken i patrzysz tylko na given, to znaczy ile dałeś, nie?
A, trzydzieści... E, ma, e, razem mi może zadałem trzydzieści dziewięć. I mobu. Dobra, mówisz się... O, ty no, rzeczywiście, fajne. Fajne, fajne. Kurde, że go nie trafiłem, to się dziwię.
Nice. Nie! Diodu.
Dobra, już nie mogę zabijać, bo jak zabiję raz, to bana dostanę.
<laughs> No, no, to teraz się będę podkładał.
Podkładaj się, tylko nie zdążę, bo ja wszystkich zabiję, zanim ci się podłożysz.
No, coś w tym jest.
O nie, jednak nie, pięćdziesiąt nie ma.
Mówisz, dobra, to pierdolę.
Pod tobą, pod tobą jest, pod tobą. Widziałeś go, prawo! Trochę celownik w dół bardziej.
Jeszcze? O kurde.
Bo ty za szybko dajesz ten celownik, bo jak zaczniesz strzelać, to dopiero wtedy lecisz w dół, a ty zanim zaczniesz strzelać, lecisz w dół.
No. A to dlatego też mi się go tak łatwo daje w dół. Bo od razu. Ja też. Ja tak robię.
What the fuck?
Dobra. Kminie, kminie.
On sorry.
O kurwa, no to żeś do ryb.
Przeprosiłem.
Nie no, wiem. A, powiada, że już się pizgosz?
O lol.
Ja.
X D.
To żeś się popizgał. <laughs> Co nagrałem? Nagrałem, dobra.
Proszę.
No to dzięki za odcinek, stary. Bardzo fajnie wyszedł i o dziwo bez monsterka, co nie?
Proszę.
Jestem z siebie dumny.
Możemy jeszcze jednego zagrać.
Uuu, wow, no to fajnie.
Sprawdźmy to. Zatrzymaj nagranie.